Święty Stanisław Kostka, nasz patron, jest patronem i naszej ojczyzny, młodzieży, wielu parafii, kościołów, stowarzyszeń. Uczy nas tej wytrwałości w dążeniu do świętości życia. Jego miłość do Chrystusa objawiała się, jego to trwanie na modlitwie przed Jezusem Eucharystycznym, ale także sumienne wypełnianie wszystkich swoich zadań i obowiązków w takim posłuszeństwie w swoim przełożonym. Starał się wypełniać jako uczeń wszystkie zadania, nadrabiając nawet zaległości, w tej pilności wyprzedzając innych uczniów. I myślę, że to jest też jakaś szczególne, jakieś szczególne świadectwo na ten czas, żeby to, co otrzymujemy od Pana Boga, żeby pomnażać. I on ten swój talent, talent taki, byśmy powiedzieli, mądrości, który otrzymał, rozwinął w cudowny sposób i jednocześnie za, dla innych był, dla innych był wzorem, przykładem także postępowania w relacji koleżeńskich i gorliwości w służbie Bogu.